Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w pierwszym odcinku, nie wiem czy nie jedynym, ale na pewno pierwszym odcinku z Centipede Recharged. Jest to gierka, która została przeniesiona ze starych konsoli właśnie na wersję komputerową. Bodajże na Atari dało się w to grać. I stwierdziłem, że teraz tak sobie próbnie w to zagramy, zobaczymy, czy wam się spodoba. Spróbujemy zrobić sobie jakieś challenge. Ja już troszeczkę w to grałem, więc podstawy z tego ogarniam. No i zobaczymy, czy damy radę pobić moje dotychczasowe wyniki w challenge'ach. Myślę, że challenge byłyby najciekawszą opcją. Więc już sobie, o, tutaj. Dobrze, dobrze. Singleplayer i mamy różne rodzaje challenge'y. Pyramid, czyli mamy osiągnąć 5000 wynik. Trap, czyli mamy zniszczyć 45 grzybów. Bomberman to jest mój ulubiony i chyba jego dzisiaj zrobimy. Jest to zabicie przynajmniej 40 przeciwników bombami. Więc spróbujemy w ten sposób. I to działa w ten sposób. Kiedy podchodzimy sobie, podlatujemy do tych bonusików, to ustawiają nam się bomby na mapie i jesteśmy w stanie je sobie detonować w wygodny sposób. Okej. Musimy uważać, żeby nie dotknęły nas żadne z tych stworków, z tych przeciwników. <clears throat> Jesteśmy oczywiście w stanie do tego strzelać, ale akurat ta opcja nie opiera się na tym, żeby dało się tutaj... Nie mogę się skupić, <laughs> jak to wszystko robię. Ajajaj, no widzicie, no nie przyuważyłem czegoś. Więc próbujemy ponownie. Czyli tak, rozstawiamy bomby i musimy przy pomocy właśnie tych rozstawionych bomb zabić 40 przeciwników. Nie możemy dać się dotknąć, bo inaczej zginiemy tak jak przed chwilą. <clears throat> No i mamy różne fajne właśnie bonusy, które ułatwiają nam osiągnięcie swojego celu. Dobra, i próbujemy tak. Jeszcze trochę. Więc działamy. No i tutaj bardzo szybko tak naprawdę można tę grę ukończyć. <clears throat> Tylko trzeba dopaść pająki, które mają super bonusy. I dopiero wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie zrealizować cały challenge. Ile nam to zajęło? Zajęło nam to 48 sekund. Mój rekord to 39 na tym trybie. Więc próbujemy jeszcze raz. <clears throat> Bo jest to tak naprawdę, jak dla mnie, najbardziej satysfakcjonujący tryb, jaki istnieje. Tak szczerze.
Okej, myślałem, że reakcja łańcuchowa pójdzie bardziej w lewo. Ale dobra, rozstawiamy kolejne bomby i jakoś to będzie. Tak naprawdę <clears throat> nie skupiam się tutaj na tym, żeby czysto tylko i wyłącznie wysadzać tych przeciwników. Tylko też na tym, żeby trochę tak właśnie nacieszyć się tymi wybuchami, bo one są naprawdę jakieś takie przyjemne, tak szczerze. <clears throat> Okej, spróbujmy w ten sposób. Dobra, złapało trochę przeciwników. Co nam zostało? 15 stworków, dobra. No nie, skupiłem się na tym centipede po prawej, przez co nie zdążyłem uciec od muchy. Ale dobra, szykujemy się, szykujemy się. Podejdź bliżej, dawaj, dawaj. Kurde, myślałem, że złapię łańcuchowa. Dobra, troszkę rozwaliliśmy, 11. <clears throat> Ustawiamy kolejne bomby, moi drodzy. Z pająków w różnych trybach lecą różne bonusy. Ale właśnie w takich trybach jak ten robią się takie jakby bonusy, które są na pewno, co nie? Że nie ma innego bonusu niż ten, czyli rozstawianie bomb. I teraz 44, czyli lepiej niż wcześniej, o te 4 sekundy. Więc próbujemy jeszcze raz, jeszcze jedną, do jeszcze jednej wygranej. I zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Może jakimś cudem uda nam się pobić rekord. Ale dobra, poczekajmy, aż podejdzie tutaj. No śmiało, dawaj, dawaj bliżej. Dobra. 11 z głowy. Rozstawiamy bombki. Trzeba przystroić tę choinkę. O, to będzie ładne. To będzie bardzo ładne. I tylko czekam, aż ten drugi podejdzie. Momentalnie poszło. <clears throat> I kończymy. 39 sekund. Dobra. Nie pobiliśmy rekord. Numero uno. I to ledwie o kilkadziesiąt setnych. <clears throat> Dobra. Spróbujmy sobie inny ten. Nie, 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 nie. Jak to zrobić? Retry? Nie to. Okej, może... Okej, dobra. Myślałem, że mi całkiem z gry wyjdzie. Spróbujmy inny tryb teraz. To jest fajne, bo ja w ogóle jak zaczynałem grać w tę grę, to było chyba wczoraj czy przedwczoraj, jak pierwszy raz to w ogóle zagrałem, a już trochę mam to na kompie. To grałem tylko klawiszami. Wczoraj się kapnąłem nagle magicznie, że myszką też się da. <laughs> Miałem wrażenie takie, że się nie dało myszką. Dobra. Wilderness, Flea Extermination, Spider Invasion.
To jest ciekawe, mamy przetrwać przez 120 sekund. I zdobywać punkty w tym czasie, co nie? Więc... A jest to... Tutaj bardzo ciekawe bonusy dostajemy, bo skupia się to na tych bonusach właśnie dronów. Przez co jest o wiele łatwiej zdobywać punkty. I tak naprawdę póki nie popełnimy jakiegoś podstawowego błędu, w ogóle to można cały czas ostrzeliwać, wtedy szybciej się te punkty nabija. Dopóki nie popełnimy jakiegoś głupiego błędu, to ciężko tutaj przegrać. Mi się w pierwszej grze nie udało, bo gdzieś tam się coś zagapiłem i w pewnym momencie mnie coś dopadło. Nie wiem, czy nie właśnie mucha spadająca. <clears throat> Ale no, nie jest to w ogóle takie ciężkie. Wystarczy odliczanie, przebyć to, które jest na górze i tyle. Więc też takie całkiem przyjemne, bo mamy bardzo fajny bonus, mamy drony, więc tak naprawdę równie dobrze możemy to przetrwać bez żadnego ostrzału, bez prowadzenia żadnego ostrzału. Więc... A to też trochę satysfakcjonujące, jak wszystko, co się do ciebie zbliży, nagle po prostu znika. Więc nice. Tutaj wiem, że starałem się też, bo to akurat wczoraj ten tryb odkryłem, starałem się też zawsze do tych grzybków się zbliżać, które są po drugiej stronie, które nie są dla mnie dostępne, żeby je po prostu zahaczać jeszcze tymi dronami właśnie. Bo to też nice. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Jak łatwiutko, moi drodzy. No co, no zaraz wygrywamy ten tryb. Spróbujemy sobie niedługo jeszcze jeden. Zobaczymy, który. Myślę, że spróbujemy ten, co trzeba osiągnąć jakąś liczbę punktów. Bo nie jest to nic strasznego. Ideolo. Ideolo, moi drodzy. I nawet pobiliśmy mój rekord wcześniejszy, który był 19 820. Mamy 24 400. Dobra. Co próbujemy? Próbujemy może ten podstawowy, bo piramidy się jeszcze nie podejmowałem, jak widzicie, nie ma tego ptaszka. Więc spróbujmy. Zobaczymy, co nam to da. I ile nam tu zejdzie. Dobra, dobra. To nam da ducha. Duch, jedyne co rozumiem, to jest to, że wycofują się, czy cofają się po prostu wszystkie te stworki i tak dalej, ale do końca nie rozumiem jeszcze tego bonusu. Co on nam ma dawać, co nie? Czy to jest tak, że oczyszcza nam pole gry? O, nice. Czy to jest tak, że on nam oczyszcza pole gry, czy co? Po prostu z potworków, co nie? Że one się same wycofują. Nie jestem pewny niestety.
Tutaj mamy spowolnienie czasu, więc to jest nice opcja do rozwalania przeciwników. Rozwalmy te grzybki, bo grzybki też nam dają punkty. Ja kiedyś wcześniej myślałem, że to tylko przeszkody i że w ogóle to najlepiej o nie nie zahaczać, bo się zginie. A jednak niekoniecznie. Dobra. Dobra, daliśmy radę dwa na raz rozwalić. Teraz mamy bombery, nice. Nice. Bardzo przyjemnie. Strasznie wolno ten wynik leci, co jest? Nice, dobra. Grzybkami robimy. Może my mamy zaniżone punkty za grzybki. Dobra, poczekamy, aż się zbliżą. Przynajmniej kilka, co nie? O, udało się. Nagle momentalnie zyskałem więcej punktów. Dobra. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze jeden i jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz i będę powoli kończył, bo ja w ogóle muszę lecieć do pracy. <laughs> Za 10 minut muszę wyjść. A jeszcze jestem w piżamie, więc zdałoby się szybko ogarnąć sprawnie tutaj. Dobra, no. Nie, nie jest tragicznie, nie jest tragicznie tutaj, widzę. Oczyśćmy sobie właśnie z grzybków, żeby było rzeczywiście tutaj wygodniej. I teraz mamy szoty w trzy strony. Więc to też jest najsik. Rozwalmy sobie jego i rozwalmy tak. Dobra, teraz myślę, że nam szybciej pójdzie teraz, bo już ogarniamy mniej więcej, na czym polega dokładnie ten tryb. Okej. That was smooth. Aha. No i próbujemy, próbujemy, próbujemy. Przede wszystkim tutaj trzeba zbierać bonusy. Dobra, teraz będzie was dużo, dużo. Uznajmy, że dużo. Sprawdźmy, co teraz dostaniemy. Znowu podwójny ostrzał, dobra, może być. Fajne tutaj jest właśnie ten karabin maszynowy. Co nam się odlicza? A, do zniknięcia tego bonusu. O, i to będzie wygodne do zdobywania punktów. Jeśli chodzi o ilość punktów, to chyba jeden z najlepszych bonusów. Poza bombami, które są mega szybkie. Dobra, to jeszcze raz. Jeszcze jeden raz i będziemy kończyć. Ogólnie bardzo wciąga, bardzo wciąga. Czy grałbym w to na Atari, czy grałbym w to właśnie tak jak teraz na kompie, to jest to mega opcja. Okej, patrząc na to, że musimy tu zdobywać punkty, a duszek wycofuje potworki, to w sumie nie jest to najlepszy bonus na ten tryb.
Więc sprawdźmy, co teraz dostaniemy. Bombki, dobra. Więc szykujmy się na bombki, moi drodzy. Zawsze to jakieś punkty. <clears throat> W sumie to czasem nie opłaca się w ogóle przerywać ostrzału. No, czasem najlepiej jest prowadzić stały ostrzał, bo przynajmniej wiemy, że zawsze coś się trafi. Dobra, oczyśćmy się z grzybków tutaj. Dobra, <clears throat> więc działamy. No i teraz mamy znowu najlepszą opcję do zdobywania w ogóle punktów ever. Ale mam wrażenie, że tutaj specjalnie właśnie pod ten tryb jest zaniżone zdobywanie punktów. Takie mam jakieś odczucie, patrząc na to, jak wolno nam się punkty nabijają. Bo w takim czasie, jaki teraz jest, na innych trybach już normalnie nabijałem nawet z 20 tysięcy. Okej, nice. Kończymy to, kończymy tę farsę, moi drodzy. I jest, 5000 punktów. Challenge completed. I drugie miejsce. <clears throat> Przynajmniej tyle, że całe podium zajmuję ja. Dobra, to byłoby na tyle z tej gierki, moi drodzy. Jeśli wam się spodobała, możemy wszystkie tryby sobie tutaj ograć. Ja i tak w planach prawdopodobnie będę miał jakiś taki czasem luźniejszy odcinek, szczególnie jak się będę spieszył właśnie z tego. Ale dawajcie znać, czy wam się podobało. Zostawcie lajka, komentarz, suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!